Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami kolejny odcinek z Left 4 Deada, dalej versus, dalej z moimi wariatami, czyli ze mną jest Truskaweczka,
Dry.
Jest ze mną Ola.
Cześć.
Jest ze mną NF.
Cześć.
Jest ze mną Baziu. Jest ze mną Kocia Mama.
Jestem rudy.
Jesteś, jest ze mną Nerw.
Cześć.
I jest ze mną Welrond, którego dalej nienawidzę.
Siema.
I co? I możemy już cisnąć.
To jedziemy. Tylko nie wiem, dlaczego chodzi mi po głowie rzeczny wąż.
żeby coś, ale i tak przegrać.
Eszu! Get shot, nerd.
Macie świetna nazwa. 10 na 10.
Someone kill this hunter.
Ah, fuck.
Cześć, Velrond.
Cześć.
Uwaga!
Cześć, Czola.
Joki, joki, joki! Jezu, jestem czarnym murzynem! Nie!
Maciek, dzięki, dzięki.
Kill
Dzięki chłopaki, to było piękne.
Idę się popłakać.
0 na 10, 0 na 10
Jestem rudy.
Jak często to robisz, jeśli jesteś rudy?
Jesteś rudy, no. Jeszcze nie umiesz grać.
Musisz cały czas płakać. Daj got
Charger.
Where, okej.
Truskawko?
Co?
Bla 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 bla.
Idź, idź w cholerę, idź w cholerę, idź w cholerę.
Truskawka, gdzie ty jesteś?
W namiociku właśnie boomer mnie był zaatakował i teraz się na mnie zleciało całe stado.
YOLO!
Cześć.
Dawaj, wychodzimy stąd, bo nas tu jeszcze obrzygają czy coś.
Tam były firebulletsy tak w ogóle.
Jockey got annihilated.
1 HP.
Rudy.
You got hit with a direct fucking grenade.
Grenade launchers are lame. Spietach! Spietach! Nie, nie, fuck, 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 fuck.
Nice.
Dobrze Kina, dobrze Kina. 10 na 10.
Już idą, już idą.
Hunter, hunter.
Hunter! Hunter!
Oh, I went for the air shot. It's okay, Bashik, I'll get you.
Help! Help!
I just need to reload.
I'm not black. For once. The fuck?
Oh, I'm like, hey, help!
Oh,
Oh my god!
I don't know if that's I'm trying, I can't see you.
Oh, help me!
Gotcha.
Kina, jesteś czarna, no, Niestety.
No.
Musisz umrzeć pierwsza.
Wiem, umrę pierwsza.
No, taka kolej rzeczy.
Niestety, takie jest życie.
Don't rush, Jiggly.
I'm not. You. What?
Przecież on jest z tyłu!
Nie glipaw!
Guys, thank you. Kurwa, Basiek.
Kawko, jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Ready?
Tak.
Definitywnie.
Widzę cię. Idź sobie.
Nie.
Chodź, chodź, chodź.
Joke me, joke me. Thanks.
He's still alive.
Nope.
Za tą ciężarówką nigdy nic nie ma, Baziek.
I know.
Tylko ty byłeś tu ostatnio.
Kinia.
No kurwa mać.
Wait a sec.
Okej, I heal myself.
Basiek, wait up. Oh, that was the roof. I apologize.
<laughs> Good speed.
Kurwa!
Rudy, dobrze.
Nie ma.
Rudy.
Wait, Baziu, wait, wait, wait.
No i dobra.
Boże, już tak z automatu mówię do Bazia po angielsku.
No.
Hunter.
Fuck! Dziękuję.
Charger.
I trafię w kinie? Nie trafiłem.
Boomer somewhere?
Specjalnie się odsunęłam. Widać, że lecisz na czarnego.
Ej, no jakim cudem nie dostał Bazia?
Jeszcze jesteś taka grubiutka, nie?
W tym momencie to ja się kurwa zaczynam poważnie o siebie martwić, nie? Ja się chyba wyprowadzę do NF-a. Byle dalej od... No bierz ty ten swój...
Okay, let's go.
There's a smoker up there.
Ej, ja się teraz zaczynam bać, come on.
There's a smoker behind us.
Ale jesteś rudy, Maćku.
Skończyła się amunicja.
There he is. Help. Smoker, help.
Dobra. Prawie nam się to udało.
Weź się, Boże.
Jezu, jestem takim dobrym boomerem.
Chciałem
Dobrze, dobrze, Ola. Tak jak cię
Aż mi trochę
Nie, nie jesteś.
uczyłem grać w tą
Jak nie wszyscy potem spicie zapierdalają.
O Jezus, speed. Speed.
Po prostu to jest piękne.
Bo niestety ale nie widzę, co robię, tak?
Co robię?
Ej, ja leżę i umrę, leżę i umrę.
To zostanie między nami, okej? Nikt nie musi wiedzieć.
Basiu, co nie krzyczycie smoker tutaj się?
Złapy ją, złapy, złapy!
Dobrze!
Ile ona ma HP?
Dosyć.
Spitter's coming to you.
I know.
Rzućcie, rzućcie ktokolwiek na nią.
I need to save.
Ja się rzucę.
No nie.
Fuck!
Boże.
Brawo.
So close.
Ale dalej jesteśmy Dream Team. Oni są, my dobrze.
Tak.
Oni są, ale my dobrze.
Oni nie ogarniają.
Czy tam jest przecinek?
Dokładnie.
That's rude.
Love me, NF.
Jak chcesz, to sobie postaw. Dobra, nieważne.
<laughs> Co?
Nic, nie było tematu.
What's going on with you? I'm making the most damage.
You did really well.
But what you doing?
I'm getting really bad luck. <laughs>
Of course, of course, keep telling me that.
It's random what you spawn as at certain times. And
But I can't play a hunter!
Czyli zmarnowaliśmy tanka w tej rundzie.
Or jockey or anything.
No. Ale Rudy zabije najwięcej zarażonych.
No i po co wam to było? Po chuj wam to było?
101 zabitych w walce wręcz.
Jestem druga. Penisie.
Jestem za bardzo zajebisty.
Jestem zbyt rudy na to, żeby się tym martwić.
No.
Śmieszy cię to?
Tak.
Dobrze!
To jest dyskryminacja ze względu na kolor włosów.
Dobrze, nie.
Chociaż ja ci później mogę zadać takie pytanie prywatne, bo ja się ogólnie zastanawiam, czy rudzi ludzie mają rude włosy na tyłku, czy coś.
On ma rudą skórę przecież.
Tak.
<laughs> Nigdy na to nie zwracam uwagi. Nie, ja mam rude tylko koleżanki, nie mam żadnego rudego kolegi, nie wiem czy...
Sprawdź sobie tego, sprawdź sobie na internecie Feja Regan, to się dowiesz, czy mają.
Nie wiem, czy widziałam na żywo.
Ale na internecie, jak sobie mogę z kocią
Ej, to jest nasza miła ruda pani.
To jest nasza miła ruda pani.
pogadać.
Ej, taką fajną, miłą, rudą panią widziałem w jednym filmie. Czy to ta?
Dobra, chłopaki, linkami się podzielcie później.
Tak.
To mi też podeślijcie miłą rudą panią.
Też tak myślę.
I ja też, może ja też chcę, co?
No, możecie powiedzieć.
Okej, myślę na Mumble później.
Też może bym chciała, ej.
Co to jest?
No dobrze, wszyscy sobie później
Co to jest?
A możemy?
rudą panią pooglądamy, tylko
Możemy.
Okej.
Idziemy.
No.
Charger na mnie.
Dobrze.
Cześć, Jenew.
Cześć, Jola.
Jockey.
What the
No nie, no.
Hunter na mnie?
O, już chwila, wygoogluję to.
Oj tam, oj tam. No dobra, wygooglujesz to później!
Nie, teraz.
Bazek, no kurwa, już tak w dupę dostajemy.
Rudy prowadź.
O.
Nie.
Rudy i nasz pies.
Nie, nie.
Ej.
Miła ruda pani.
Ej. Ej.
Basiu się ucieszył chyba.
A, wam chodzi o tą miłą rudą panią.
Myślisz,
No tak.
Aż se wpiszę na drugim kompie.
Ty...
No ja nie wiedziałam, o co chodzi przez chwilę.
To ja mam co oglądać wieczorem. Znaczy w nocy. Heheszki.
W nocy wieczorem, kiedy mi się zachce, tak?
Boże. Boże.
Tam jest broń!
No wiesz, ja się podrapię po jajkach i tak jakoś wyjdzie zawsze.
Pomocy?
O mój Boże. Z kim ja gram?
Romantyk.
No.
Snajperka.
No cóż.
Najlepszejsza?
Najlepsza broń w całej grze.
Jakaś amo tam coś tam jest. Czy tam, co to było?
Defib.
Aha, okej.
Wybaczcie, ale wasza ruda kobieta nie robi na mnie wrażenia.
Ona jest miłą rudą panią.
Speed u góry.
Ech.
Miłe, miłe rude panie są bardzo fajne.
Nie, zostaw mnie, Ola!
Wiem, sama teraz jestem przefarbowana na rudo.
Boże drogi, zostaw mnie! Co ja ci zrobiłam?
Jesteś taka piękna!
I mam śliczne różowe stringi.
Było z miłości.
Brrr.
Jockey.
Tak bardzo we mnie celowałeś.
Hunter na mnie.
Cześć, Jola.
Pomocy?
Cześć, Jenew.
My fucking god, I cannot kill that.
Jolo! Jolo!
Ja muszę się patrznąć.
Przez pół mapy musiałem zabić Jokeja, który stał obok ciebie. Może jesteś ruda, ale to nie, nic nie usprawiedliwia.
Co, mnie?
Nie, Valorant.
Miła ruda pani.
Myślę, że...
Chodź. Na ciebie bym nie krzyczał.
Dajcie mi sekundę.
Sorry.
Dzięki, Ola.
Cześć, Ola.
Cześć, NF.
Chodź.
Cześć, NF.
Cześć, Ola.
Cześć, NF.
Cześć, Ola.
Cześć.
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 Cześć, NF.
Oh my god.
I tak nikt nic nie mówi, o co wam chodzi?
Nie.
Ja generalnie bym opowiedział o moim hobby.
Cześć,
That was really bad.
O fapieniu.
No to jest drugie hobby, a pierwsze?
A jakieś inne?
Miałem jakieś hobby.
No nie wiem właśnie.
Fapienia?
Gry.
No, ja lubię grać w gry.
Jakie gry?
Kurczę, masz takie fajne życie.
No, co to jest życie?
No nie wiem, to jest chyba jakiś DLC do czegoś.
Nie wiem.
To jest DLC do seksu.
Cześć, NF, bo to nie... Nie, to nie to. To Baziek, bo...
Cześć.
Chodźmy.
Cześć, NF.
A, żebym to zrąbała.
Cześć.
Ups.
Jockey na mnie.
NF?
Hello.
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem.
Beautiful.
No, no.
Cześć, Ola.
Perfect.
Cześć, NF.
Cześć, Ola.
Cześć, NF.
Oni tak lubią.
Ola.
Snajperka? Nie muszę przeładowywać?
NF.
Hello.
NF.
Cześć.
NF. Cześć.
Oh my god, nie wiem.
Nie wiem.
So dramatic.
Trzeba zrobić serię, będziemy NF uczyć polskich słów.
To było w sumie ciekawe.
Że takie jak, nie wiem, rzeżączka.
Rzeżączka, tak.
No takie rzeczy musi znać.
NF, rzeżączka!
What?
Okej, run.
No nie, kurwa!
Wait, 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 wait. Wait until it calms down and then.
Ah.
Fuck.
Cześć, Kinia.
Gdzie biegniemy?
Cześć.
Przy siebie.
W lewo do góry.
Do mnie, do Rudego.
Okej.
Nie biegnijcie do Rudego, no nie bądźcie głupi.
Jeszcze się zarazicie, uciekajcie ode mnie, jestem gorszy niż te zombie.
No, naprawdę. On ma rude włosy na dupie, dajcie mu spokój.
Nie tylko na dupie.
Proszę was, nie bądźcie obleśni.
Nie, kurwa, no nie! No nie wierzę, no po prostu nie.
Mamy małka, bo coś słyszę.
Mamy.
Okej.
I ja mam.
Tank.
Tank.
Małkuj.
What?
Zapali się.
You accidentally killed me while shooting the tank.
Charger. Zostaw mnie, truskawku.
Sorry.
Idę to wyłączyć.
Tak z miłości.
Możliwe, że nie wrócę, więc zaopiekujcie się moimi rudymi dziećmi.
Zaliczyłeś? O kurwa, to jest niemożliwe.
Kina, kina,
jednak.
Kinia, tak, goń mi nadal.
Rudy nie zalicza.
Znowu jesteś tankiem?
Tak, znowu byłem tankiem, nienawidzę tego kurwa.
Padł
Wróć do nas, Maćku, wróć do nas, Maćku, bo
Ale dobrze ci poszło.
A ja się spisowałem właśnie, idę.
Tank
Idę, idę.
Możecie mnie ten tego?
Ten tego?
Ja chętnie cię.
Ola?
Możecie mnie ten tego?
Ten tank, tentakle? Tentakle? Czy co?
Tak, to jest też rozmowa, która nie była nagrywana.
tu leci.
Chyba. To nie było nagrywane chyba, nie?
Dzięki, Rudy.
Ten tak.
Tentakle?
Chyba było.
Kamuflaż.
Choć tam jest jeszcze jedna apteczka jakby co z przodu.
Gdzie?
Już Wedron cię zabrał.
Okej.
A nie nerwy chciałem leczyć, tylko Ola.
Ja już go uleczyłem.
Smokerem.
Dzięki.
Z tyłu Jockey i Hunter.
Hunter.
No, to jest takie gówno, Boże.
Ciemnie.
Podłoga to lawa.
Cześć,
No kurwa, głupia ławka! Come on!
Rudy cię zabił.
U nich chyba nikt nie żyje, więc biegnijmy, co?
No tak.
Nie no, u nas wszyscy żyją, co wy.
Za rudymi!
Ku zagładzie.
Ja nie jestem rudy, przepraszam bardzo, kurwa. Wypraszam sobie.
Rozpętajmy nową apokalipsę szybko.
Rudych?
Póki się tamta jeszcze nie skończyła.
A co jeżeli tylko rudzi przeżyją zombie apokalipsę? Czy jakie życie będzie miało sens?
To już będzie koniec świata.
No, będzie śmiesznie.
Czyli rudzi są dla ciebie śmieszni, truskawka, tak?
Śmiejesz się z rudych ludzi.
Hunter na mnie.
Bawi cię moje nieszczęście, tak?
No raczej.
Widzisz, jak
Będziesz miał ładne córki.
Rudzi są śmieszni, ale Mia Ruda pani jest bardzo fajna.
No też mówię, że będzie miał ładne córki.
Nie. Taka średnia jest.
No i co on tam z tymi córkami będzie robił?
Chodzi.
No
Nie pytaj!
Boże.
Fuj, kurwa!
Bo nikogo innego nie będzie.
O, safe house już.
O Jezu, wygraliśmy życie.
Jup.
Nie.
Jezus Maria, jednak będą rude dzieci.
Jak zwykle najlepsza.
Jednak rude będą dzieci.
Co to było?
Ola niestety będziesz dawała, Ola niestety będziesz rodziła rude dzieci, przykro mi na to
Co będzie dawała?
Ja nie będę rodziła żadnych dzieci, żadnych rudych przede wszystkim.
Jak trzeba będzie, to i w łonie zafarbuję, no dajcie spokój.
Boże.
Nie, dobra.
Jezu, to było śmieszne.
Nie, okej, nie było tematu, nie było tematu, nie było tematu.
Takie trochę
Cicho tam.
Taki humor w stylu Binding of Isaac.
Nie. Wiecie co zrobię? Wiecie co zrobię? Najwyżej ogolę na łyso wszystko.
Tak bardzo. Ja zaraz tylko zamknę drzwi, bo się zostawi pralkę załączoną.
Brwi i włosy, wszystko.
Będą aerodynamiczne takie.
Dokładnie.
Gdzie można nimi rzucać.
Potem wyrzucę przez okno i ładnie polecą sobie.
O.
Tylko ją podkręć, jak będziesz rzucać.
Z podkręconego, tak.
Ej, tu macie pilsy i to wcale nie jest pułapka, bo to naprawdę są pilsy.
Ale to jak...
Cześć.
Ale to musisz dyskiem, jak dyskiem rzucać.
Dobra, lecimy?
Cześć, cześć, cześć.
Tak.
Ready?
Ready.
Macie truskawki. Truskawka.
Truskawka jest
YOLO!
No, Baziek, no YOLO.
No
Strawberries.
No YOLO. No YOLO.
Dobra, trzeba się trochę zabrać.
O kurwa!
She's back now, I can go.
Baziek, nie przeklinaj.
Kochaj rudego.
YOLO! Złapał mnie jockey, kurwa, gwałci mi twarz.
Jak siebie samego.
A mnie Hunter.
Jestem w safe house'ie!
Cześć Baziek. Baziek, jak smakuje mój penis?
Co?
A sam Czekaj, czekaj, już próbowałeś przecież.
Jak smakuje mój penis? Jak próbowałem swojego penisa, to jest fizycznie niemożliwe.
Jezu, przestańcie, to się nagrywa!
To się kameruje.
Kurwa, później wasze dzieci będą to oglądać.
Ja nie będę miał dzieci, bo jestem rudy.
Może oprócz rudego, no.
No, już nie.
Kurwa!
Ola, dobrze.
Kręgle.
O ja pierdolę, coś mi.
No kto mnie tam maltretuje? No Olka!
Kręgle.
Mnie wszystko maltretuje. Jeszcze coś mnie próbuje polizać.
Polizać mnie coś próbuje, kurwa.
Tak.
Masz rudy.
Kinia. Speed.
What? Fuck you!
Chodzisz po spicie, chodzisz po spicie.
Nie chodzę, nie chodzę.
O nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Ja pierdolę, nie?
Już.
Go, go, go.
Tak bardzo 30 FPS-ów.
Bardzo granie na zmywarce.
Na zmywarce miałem 50.
Ej, chodźcie, bo im dłużej się...
Huntar! Huntar na mnie!
Znowu.
Chciałam się przytulić trochę.
No bo tak bardzo 20 FPS.
Cześć Nerf. Cześć Nerf.
O Boże, Baziek.
Papa Nerf.
Co?
A nie, to Baziek. A no tak, Nerf jest u mnie.
Jestem z tobą.
No tak, fakt.
To ja pójdę zapalić albo coś.
Nie.
Nie, podnoszą się właśnie.
Jolo.
Zbieram cię, tak?
Jolo. Biegnijmy.
Tak się rusz dupę, Jolo.
No jolo, biegnijcie, no come on.
Jolo Swaggins.
Ej, bo cię zastrzelę, chodź.
Nie. Proszę nie. Proszę nie.
Jockey.
Fuck!
Oh, sorry.
Elshot.
Bumski.
Cześć.
Oj, jej, jej. Piękne.
O, to było
Tylko mnie? Chyba tylko mnie.
Tak.
Najgorszy mój boomer.
Przypilnujcie mnie, bo ja nie mam żadnego mele, żeby to zabijać.
mnie-
I w sumie boomer to taki pyro,
Na mnie Dzięki.
Fuck.
Już.
tylko ma mało życia i nie bije, tylko.
On jest całkiem
Rzeczywiście, prawie identycznie.
No!
Całkiem podobny do ciebie, Maćku, nie?
Seksowny, zaiste.
Dobra, chodźcie,
Nie.
Fuck.
Biegło do mnie!
Chodźcie, come on, come on.
Fuck. Fuck.
Ja pierdolę.
What did you
Jolo.
Truskawka!
Jak na zakupy też tak idziesz i chcesz się szybko dostać do sklepu, to skaczesz?
Jolo.
Tak.
Truskawka, obyś często nie chodziła do centrum kurwa handlowego.
Nie lubię, nie chodzę, bo nie lubię.
Spare.
To zło.
Noro.
Idź, gin, kurde.
Hello!
Albo żyjesz bezpiecznie i wszystko zamawiasz na Allegro.
Tak.
Tak.
Kinia.
Cegły na przykład.
Umrzyj, kurwa.
Chciałem ci przytulić tylko.
Tak, moje ziemniaki w pudełkach.
Umieram? I'm dying?
I can't see anyone to do anything because I'm boomed.
Cześć, no.
Cześć.
Ale strzelaj do nich!
No strzelam.
Patrz, jak ona umrze.
O!
Jak umarła.
A chciałam cię podnieść!
Wiem, widziałam, ale tam jest.
Hunter.
Rudy leci!
Weźcie sobie moją apteczkę.
Rudy doleciał.
Come on, come on! Dobra, wziąłem.
There's my HP.
Zajebisty skok kocia, Magic approved.
Yeah, Kina, it's okay.
No 7 damage'u, proszę cię.
Smoker up top.
Znaczy, z moich czasów świetności w tę grę, czyli w jedynkę,
What? Are you kidding me?
No.
to się za 20 nawet skakało.
Kinia!
Take my what off!
Woohoo! No i znowu Baśka złapałem.
Fuck.
Cześć, no.
Bash, Kina, it's down to you. Thank you.
No problem. <laughs>
To było dobre.
Ale podniosłam, znaczy zrzuciłam go.
Still a smoker behind Bashika.
Dla NF-a swoje życie poświęciłam. To jest romantyczna.
Tak bardzo.
Basiu, podnieś mnie!
Chwila, bo się ostrzeliwujemy jeszcze.
No come on!
Kill the boomer, please, before he gets to us. Holy shit.
Nie.
<laughs>
Nie umiem grać w tą grę.
Było dobrze, Maciek, było dobrze.
Ja tylko ludziami umiem grać w tą grę. Ja się domagam takich teamów, żebym mógł być w ludziach i w ludziach.
Ja wolę grać zombiakami. Zombiakami coś przynajmniej
Ja też.
Hunter behind.
ogarniam.
I ostatnio grając z zombiakami mam większą jakąś frajdę.
No, ja też.
Come on, NF, come, come, come.
There's a hunter behind.
Można
Znaczy zombie
There is no
skakać po ludziach i
są takie, że są
hunter.
takie tam.
śmieszne, ale jak się gra tylko ludziami, to się tak skillowo gra w sumie.
No skillowo to nie jest TF, jakiś competitive, żeby
Kinia, lecę do ciebie.
No proszę cię, nawet Metina może competitive grać.
skillowo tu grać.
I na kinie.
O Jezu, serio.
NF, NF, NF.
Nawet
Dobra, ja rozumiem, że można grać
Możesz to?
Minecrafta można skillowo grać.
haxbola.
Charger, come in, Bashik. Well, this is awkward.
NF, NF, NF.
I need to deal with this.
You can do it. You can do it.
Dobra gra, dobra gra.
Fucking normals.
Come on, NF, come on. You can do it, you know it.
Rudy.
You can do it.
Fuck me!
No.
No jest.
Ja. Fuck!
My god, NF.
You were on like no health.
Posmyram cię języczkiem.
O.
I tak mamy Dream Team.
Tak, tak bardzo.
To isto.
To ja też tam przyjdę. Jeszcze żygnę.
Tak, tak, wy ma.
Żygłem. Gwałcimy NF-a. NF został zgwałcony, to teraz gwałcimy Olę, bo
Rape?
Cześć, no.
ma seksowny język.
Co?
Just show that.
Ole?
Chodź tu.
A, dobra.
Jaka patola.
Rudy morduje najwięcej. Przykro mi to stwierdzić.
Proszę cię, Fire Regan. Fire Regan wszystko wygrała.
No, nie żeby coś.
Ej, teraz jest ostatnia część, nie?
Chyba?
Dobra, to tutaj sobie zakończymy odcinek i kolejny zrobimy ten.
Nie, to nie jest ostatnia. To nie jest ostatnia.
Jak to nie będzie teraz nalewania paliwa?
Nie.
Jesteś pewien?
A nie, okej, dobra, mam rację.
Nie, to jest ostatnie.
Jest.
Przepraszam, dobra, nie bijcie mnie.
Będziemy cię bić, na gołą dupę dostaniesz.
Tak.
Rudą w dodatku.
Oj, nie obiecuj, nie obiecuj.
No,
Nie obiecuj, nie obiecuj.
Przestań, on to lubi.
nie ma rudej dupy.
On to lubi,
Ale ja to lubię.
Chyba.
przestań.
No właśnie, nie obiecuj, nie obiecuj.
No.
Dobra, czekajcie. To komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Kina, ze mną była Truskaweczka.
See ya.
Ze mną była Ola.
Nie, nie było mnie, nie, nie.
Nie było Oli. Był ze mną Rudy.
Zbieram na operację, żeby nie być rudy.
Okej. Był ze mną NF.
Bye.
Był ze mną Baziek.
Tak.
Był ze mną Wenrond.
Jak chcecie sobie znaleźć miłą rudą panią, to sobie wpiszcie mój nick. Haha, papa.
Tak domyślam się, że się kapnęli. I był Nerf.
Hej.
To się trzymajcie. Cześć!
Take the word of one immortal and your grief with me. There's another way. Release your life, take your place inside the fire with It's got me!